Nie potrafimy ocenić rzeczy w oderwaniu od kontekstu. Na przykład to opakowanie popcornu. Nie potrafię ocenić, czy jego wielkość i cena są dla mnie atrakcyjne, dopóki ktoś nie przedstawi mi punktu odniesienia. W ekonomii behawioralnej to zjawisko nazywa się regułą względności. Pierwszy ekspres, powiedzmy, wyceniasz na 599 zł, a drugi na 1200 zł. Czy zdajesz sobie sprawę z różnicy w odbiorze tego zestawienia cen przez nasz umysł? Spójrz, dzięki użyciu ceny tuż poniżej, różnica między 599 a 1200 wydaje się dużo większa niż pomiędzy 600 a 1200. To niby tylko złotówka różnicy, ale dla naszego słonia to dużo, dużo więcej. A teraz spójrz na etykiety. Jak odbierasz te ekspresy teraz, gdy pierwszy kosztuje 600, a drugi 1199? Przepaść cenowa między nimi się zmniejszyła, prawda? Mimo że tak naprawdę pozostała dokładnie taka sama. Tu chcę sprzedać mały ekspres. Widząc te dwie opcje obok siebie, słoń mówi: aha, w porównaniu do tego droższego urządzenia, to pierwsze wydaje się świetną ofertą.
Rozumowanie klienta może przebiegać w ten sposób. Co prawda niewiele wiemy o ekspresach, ale ten wygląda na kompaktowy, mam na niego miejsce na blacie, w sumie kosztuje tyle, ile w kilka tygodni wydaję w kawiarni, więc jego kupno nie jest tak złym pomysłem. Czym dla małego ekspresu jest drogi ekspres? Punktem odniesienia, którego zadaniem jest sprawienie, by nasz wybór domyślny, czyli mały ekspres, wyglądał atrakcyjniej. W ekonomii behawioralnej nazywamy taki przedmiot wabikiem, opcję domyślną celem, a trzecią konkurentem. Czy wiesz, dlaczego w przypadku ekspresu wystarczą dwie opcje? Dlatego, że trzecią opcją, czyli konkurentem, jest kawa z kawiarni. Klient przelicza sobie w głowie cenę ekspresu na ilość kaw wypitych na mieście i stwierdza, że cena kompaktowego ekspresu zwróci mu się na przykład w ciągu 2 miesięcy.
Wróćmy do naszego popcornu. Mały kosztuje 8, duży kosztuje 14 zł. To spora różnica w cenie. Najprawdopodobniej, jeśli stanąłbyś przed takim wyborem, kupiłbyś mały. Co jednak, gdybyśmy dorzucili wabik w postaci średniej porcji? Najprawdopodobniej właśnie szlag trafił naszą decyzję o małej przekąsce. A nasz słoń pomyślał: tylko złoty 50 różnicy? Biorę duży. Wabik jest pod pewnymi względami lepszy od konkurenta, czyli najtańszej opcji, ale gorszy w innych. W przypadku popcornu średnia porcja jest większa niż mała, ale za to droższa. Jednak duża porcja kosztuje tylko troszkę więcej niż średnia, oferując znacznie większą wartość, przez co wydaje się najlepszym wyborem.